Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam wszystkich w filmie na Puchary Europejskie, część druga. Będziemy typować Ligę Europy, Ligę Konferencji. W dniu dzisiejszym będzie kilka kuponów przygotowanych dla Was, tak więc zapraszam do oglądania, ale najpierw partnerem kanału jest firma L V Bet. Są to zakłady bukmacherskie legalnie działające na terenie naszego kraju. Mają fajne pakiety powitalne, jest to dwa tysiące złotych, jest również weryfikacja w Ekstraklasie, zbijają podatek po, y, rejestracji przez miesiąc czasu, a więcej informacji na temat promocji macie na stronie właśnie L V Betu. Link do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem, a przy rejestracji używajcie kodu sport predictions. Grupa A Ligi Europy, tutaj West Ham z Freiburgiem biją się o pierwsze miejsce. Czy będą się bardzo bili? No to nie wiem, bo znaczy, no jest zasadność, czy drużyna zajmie pierwsze czy drugie miejsce oczywiście w Lidze Europy, e, związany z fazami, do których trafią, ale nie będzie tu aż takiej agresji. Myślę, że West Ham gra u siebie, West Ham wygra mecz jeden siedemdziesiąt pięć, płacą za zwycięstwo West Hamu, tak więc myślę, że spokojnie ten kurs powinien wejść. Drugi mecz Olympiakos z T S C Backą Topolą. Tutaj wiadomo, że klasa drużyn jest dość duża, jeżeli chodzi o rozbieżność między, między tymi drużynami. Tak więc tutaj Olympiakos spokojnie powinien Backą Topolę pokonać. jeden dwadzieścia pięć płacą za Olympiakos. Gra u siebie, powinien wygrać, ale czy warto ryzykować jeden dwadzieścia pięć? No nie sądzę. Nawet jako dodatek do kuponów nie przekracza to współczynnika niwelującego podatek u niektórych bukmacherów jeden trzydzieści, tak więc myślę, żeby sobie pozostawić ten mecz bez typowania. Tyle w grupie A. Grupa B Ligi Europy, tutaj Marsylia, Brighton, A E K i Ajax. Marsylia z Brighton grają o pierwsze miejsce. Myślę, że Brighton wygra mecz. Pierwsze gra u siebie, a po drugie no jest lepszą drużyną od Marsylii w tej chwili, w obecnej chwili. jeden sześćdziesiąt pięć płacą za zwycięstwo Brighton u siebie i myślę, że tak się właśnie zakończy ten mecz. Drugi mecz jest bardziej um, lepszy do typowania, bardziej lepszy do typowania, super to zabrzmiało, ale no A E K myślę, że polegnie z Ajaxem. Ajax, mimo że jest w takim dołku i moralnym, i ogólnie finansowym, można tak powiedzieć, bo tam różne dziwne rzeczy się dzieją. Poza tym no, występy Ajaxu w lidze pokazywały nam, że w klubie są problemy. Teraz yy, Pod sam koniec już to się stabilizuje powoli. Ajax wraca i myślę, że ja życzę jak najlepiej temu klubowi. Pokona A E K i awansuje do Ligi Konferencji i pewnie trafi na nasz klub, znając nasze szczęście. Tak więc Ajax wygrywa mecz u siebie, dwa zero za to płacą. Fajny kursik, myślę, że nawet można się podpierać, jeżeli ktoś tam próbuje ym, grać ostrożniej, chociaż tu podpieranie też za dużo nie da, no bo Ajax jeżeli będzie przegrywał, to rzuci wszystkie, czy remisował nawet, rzuci wszystkie siły do ataku, no bo po prostu ten mecz trzeba wygrać, nie można go zremisować. Myślę jednak, że to się uda, tak więc Ajax za dwa zero. No i bardzo ciekawa grupa C w Lidze Europy, bo tutaj praktycznie no nie każda. Pierwsze trzy drużyny mają szansę na awans do kolejnych faz i tu może być niezła szeherezada, czyli wszystko może się tutaj zmienić. Każda drużyna może zająć pierwsze miejsce, każda może zająć drugie i tak dalej. Aris czy jest bez szans? No nie jest bez szans, bo jak Spartę pokona, no to też będzie te szanse miała. Pierwszy mecz jest Betisu z Rangersami. Betis gra u siebie i tutaj myślę, że będzie pełna agresji gra, będzie dużo fauli, będzie dużo kartek, na to się możecie przygotować. I remis w tym meczu trzy sześćdziesiąt, tak więc no, podział punktów. Za to wyskoczy Sparta Praga i Sparta wygra z Arisem, mimo że gra na wyjeździe, no to ten Aris powinna pokonać, no bo to nie jest ten Aris lepszy, to jest ten Aris gorszy. To jest chyba ten Aris, co, co, co zgrał z Rakowem Częstochowa, z tego co się orientuję. jeden osiemdziesiąt pięć płacą za Spartę. Jest to ładny kurs do łyknięcia, bo myślę, że no jest na wygranej pozycji w tej walce, mimo że gra na wyjeździe, na niby gorącym terenie. Tutaj Sparta dwójką, no i remis w pierwszym meczu za trzy sześćdziesiąt. Sparta awansuje bezpośrednio dzięki temu. No i mamy polską grupę, grupę dobrze nam znaną, grupę D. D jak Raków Częstochowa. Tak więc Raków Częstochowa będzie grał u siebie mecz. Czy u siebie, to nie dokładnie u siebie, no bo wiecie, co jest ze stadionem Rakowa. Będzie grał z Atalantą u siebie. No, z Atalantą już się pokazał całkiem ładnie w ostatnim meczu. Atalanta ma już gwarancję awansu, Sporting zresztą też. Czy do bardzo ciężkiej Polski przyjedzie Atalanta w pełnym składzie? No, Atalanta trochę się boi Polaków, można tak powiedzieć. Boją się tego klimatu. Tutaj są blisko Ukrainy, oni się w ogóle wszystkiego boją. Tak więc y, przyjadą osłabieni. Tam już też jakieś prasowe rzeczy wychodziły, że, że piłkarze Atalanty boją się przyjechać do Polski. Dobrze, niech się boją. Bardzo dobrze, niech przyjadą rezerwami albo jakimiś drużyną U dziewiętnaście na przykład.
Będzie łatwiej Rakowowi. No i dzięki temu ja nie że sądzę, że Raków wygra z Atalantą, ale jest szansa na to, że Raków wygra z Atalantą, dzięki czemu dostanie się do Ligi Konferencji. I to tutaj Raków odpuścił trochę ligę ostatnio. Było widać, że się bardzo przygotowywuje do tych pucharów, do tego meczu. Życzę im tego. dwa sześćdziesiąt kurs jest bardzo mały tak naprawdę kurs na Raków w porównaniu do Atalanty, jeżeli chodzi o, o klasowość tych drużyn. Tak więc bukmacherzy też wiedzą, co się święci w tym meczu. E, powinien Raków sobie dać radę. Mam nadzieję, że nie będzie remisu, że Raków wygra, trzy punkty zdobędzie, a za to w drugim meczu Sportingu ze Sturmem Graz padnie remis. Remis płacą cztery dziesięć, tak więc też bardzo dobrze płatny remis. Sturm zdobędzie punkt, ale jeżeli Raków zdobędzie trzy, no to wskoczy przed Sturm Graz w tabeli i to on awansuje do Ligi Konferencji. To jest dla nas bardzo dobry prognostyk, żeby tak się stało. Ja myślę, że tak będzie, że jest na to szansa, że Sturm Graz no nie pokona Sportingu, że Sporting się nie podłoży, że no wiadomo, też będą grali rezerwami, ale że no ten Sturm Graz jednak jest troszeczkę gorszą drużyną w porównaniu do, do, do Rakowa Częstochowa, według mnie w tej chwili. I to Rakowowi należy się wyjście do Ligi Konferencji. Bardzo patriotyczny schemat tutaj tej grupy, no ale myślę, że jest możliwy do tego, żeby się ziścić. Tak więc tak to widzimy w tej grupie. W grupie E Liverpool gra z Royal Union w Belgii. Royal Union jest gospodarzem w tym meczu. I Toulouse gra z Laskiem. Toulouse gra na wyjeździe w Linzu. Ciekawa jest tutaj tabela. Liverpool jest pewny awansu i Liverpool zostaje na pierwszym miejscu. Nic tu się nie może wydarzyć, na drugie miejsce również spaść nie może. Royal no, zrobi wszystko, by wygrać z Liverpoolem, ale czy to wystarczy? Liverpool przyjedzie rezerwami, może przegrać ten mecz, ale według nas go zremisuje. trzy sześćdziesiąt pięć za to płacą. Za to Toulouse pokona Lask Linz. Nie wiem dlaczego na Toulouse jest kurs trzy dwadzieścia pięć. Ja wiem, że mm, oni są w pewien sposób zabezpieczeni. No, Lask Linz również będzie walczył o to trzecie miejsce e, premiowane awansem do Ligi Konferencji, tak więc to jest też jakiś handicap dla, dla Lasku Linz. Za to Royal Union będzie grzmiał, by roz, rozwalić Liverpool, tylko że no Liverpool nawet zmiennikami będzie chciał pokazać tych zmienników, będzie chciał ich troszeczkę pozgrywać. Jest szansa na występ Polaka nawet w Liverpoolu, tak więc no zobaczymy, jak będzie, chłopaki będą chcieli się też pokazać. Według nas tak te mecze się zakończą i tak właśnie będzie wyglądać ta grupa po, po rozegraniu ostatnich meczy. W grupie F też dwie pary grają sobie o pierwsze miejsce i grają sobie o trzecie miejsce. Najpierw zaczniemy od meczu Rennes z Villarreal i tutaj moim zdaniem faworyt jest gospodarzem, czyli jest drużyną Rennes. Za dużo bramek tutaj może nie paść. Też jakieś łamania nóg nie powinno być w tym meczu, mimo że francuska z hiszpańską drużyną się zmierzą. dwa dwadzieścia płacą za zwycięstwo drużyny francuskiej i myślę, że gospodarze zainkasują tutaj trzy punkty. Drugi mecz Panathinaikos gra u siebie z Maccabi Haifa. No i tutaj Maccabi jakby wygrało, no to by wpadło przed Panathinaikos. Myślę, że tak się nie skończy. Myślę, że ten mecz może skończyć się remisem za trzy osiemdziesiąt. No Panathinaikos wcale nie musi wygrywać tego meczu, by pozostać na swoim miejscu i myślę, że tak to się zakończy. Panathinaikos będzie grał w Lidze Konferencji, a Maccabi Haifa skończy na ostatnim miejscu w grupie. Tutaj tej grupy nie warto typować, bo karty są rozdane. Niby jest walka o pierwsze miejsce, ale obie drużyny wygrają swoje mecze według mnie. Slavia gra z Servette u siebie. Servette nie potrzebuje punktów, Slavia też nie potrzebuje punktów. E, tak więc myślę, że zdobędzie trzy. Grają u siebie, Servette nie będzie aż tak bardzo naciskać. E, kurs na Slawię jeden trzydzieści, czy się opłaca grać? Nie opłaca się grać, tak więc olejmy. Roma gra z Szeryfem Tiraspol, ale gra u siebie i Szeryfowi też trzy punkty nic nie dadzą. Tak więc też mi się wydaje, że kopać się aż tak nie będą. Roma jest agresywnym zespołem, ale no, też nie będzie chciała sobie łamać nóg. Poza tym ostatnio dość duże wykluczenie w, w szeregach Romy z powodu kontuzji, to myślę, że tutaj również nie będą chcieli się łamać. Dwie jedynki za Romę płacą jeden piętnaście chyba, tak więc bez sensu jest grupa do obstawiania. Olejmy tą grupę, bo za małe są kursy, by cokolwiek tutaj ryzykować. W grupie H Leverkusen gra u siebie z Molde, żeby nie było. Karabach bezpośrednio z Molde walczy o, o drugie miejsce. Tak więc tutaj czy Leverkusen z tyloma punktami będzie cokolwiek robił? No myślę, że nie będzie nic robił, będzie też grał sobie rezerwami na spokojnie, ale myślę, że i tak to wystarczy do pokonania drużyny Molde. I za jeden trzydzieści, jeden trzydzieści, jeden czterdzieści za Leverkusen płacą. Więc to no, jest ryzykowne grać na Leverkusen, tak więc odradzam granie na, na, na ten zespół. Myślę, że u siebie i tak, i tak tutaj zwycięstwo zainkasuje. Karabach grał u siebie z Haken. Haken nie zdobyło żadnego punktu. Strzeliło tylko dwie bramki i straciło piętnaście. Tak więc nie jest to zespół nawet na Ligę Europy, jak widać w tej chwili.
Karabach, jeżeli zdobędzie komplet punktów, no to i tak wychodzi, więc wystarczy, że Karabach wygra z Haken. Mimo starań Melde nic z tego nie wyjdzie, więc nie wiem, czy to Melde w ogóle będzie chciało z Leverkusen podejmować jakąkolwiek walkę, bo mają obraz przed oczami, że Karabach ten Haken raczej pokona. Za, za Karabach płacą jeden trzydzieści, ale jest to bardziej pewny mecz niż ten drużyny niemieckiej, ponieważ no Karabach po prostu, żeby zapewnić sobie takie pewne wyjście i nie patrzeć na innych, musi mecz wygrać. Tak, tak się stanie, małe kursy, czy opłaca się grać, sami sobie odpowiedzcie. Mamy grupę A Ligi Konferencji, mamy pojedynek o pierwsze miejsce i o trzecie miejsce, z tym, że w Lidze Konferencji trzecie miejsce niestety nic nie daje. Tak więc yy, korespondencyjny pojedynek między Klaksvik a Olimpią Lublianą raczej nie ma sensu. O pierwsze miejsce walczy Lille ze Slovanem Bratislava. Myślę, że Lille wygra z Klaksvikiem, jeden piętnaście płacą za zwycięstwo drużyny Lille. No i Lille awansuje bezpośrednio do fazy tej e, dalszej. Jeśli chodzi o Slovan Bratisławę, to z Olimpią Lublianą również wygra. Może będzie liczyła na potknięcie Lille, chociaż nie sądzę, ale treningowo myślę, że meczu nie odpuszczą, że wygrają za Olimpię Lublianę. Też yy, nie wiem, czy, czy, czy będzie tutaj jakiś duch walki, by zdobywać punkty w rankingu. Nie wiem. Mecz z dupy jeden i drugi do typowania, jeden pięćdziesiąt płacą za Slovan. Też yy, nie próbowałbym tutaj bardzo się angażować w ten typ. W ogóle olałbym tą grupę, bardziej bym się skupił na grupach, gdzie walka jest o coś. Tam są troszeczkę łatwiej wybierane typy. Tam są lepsze typy i bardziej trafne, mi się wydaje. Tak więc takie grupy powinniśmy sobie odpuszczać. Kolejna grupa i kolejna grupa tak naprawdę o nic, bo Gent gra z Maccabi Tel Awiw, znaczy Maccabi Tel Awiw gra z Gentem. Myślę, że mecz zakończy się tutaj remisem. trzy czterdzieści pięć płacą za remis w tym meczu. No jest niby gra o pierwsze miejsce, ale podział punktów będzie... Czy satysfakcjonował Maccabi? Nie sądzę, ale nie chcę też twierdzić, że Maccabi wygra ten mecz. Drugi mecz to Zoria Lugańsk z Breidablikiem. Tutaj niby gra na wyjeździe Breidablik, ale jest, no wiadomo, że na Ukrainie chyba nie, nie rozegrają tego meczu. Nie wiem, gdzie oni rozegrają, może gdzieś w jakimś miejscu niedaleko Lugańska. Breidablik płacą cztery dwadzieścia. I to możemy tutaj próbować niespodziankę, no bo mecz jest bez wyrazu, mecz jest o nic zupełnie. Breidablik jest, wiadomo, że zespołem, który nie powinien znaleźć się w europejskich pucharach, jest takim debiutantem w ogóle z tej federacji, z tego kraju. Drużyny nie za często kwalifikują się do jakichkolwiek pucharów, jeżeli chodzi o fazy grupowe. Będzie chciał się pokazać, ma na to szansę, miał bliskie mecze w Lidze Konferencji, miał nawet w ostatnich minutach wydzierane punkty, tak więc tutaj może się popisać, może zdobyć punkty dla swojej federacji. Myślę, że bardziej będzie tej drużynie zależeć na zwycięstwie. Zoria czy się postawi? No nie postawi się, bo, bo nie ma też o co walczyć, nie ma, nie ma co być agresywną, nie, nie gra dalej, zajmuje trzecie miejsce, pozostanie na tym trzecim miejscu, nie ma o co walczyć. Karty dawno rozdane, tak więc taki mecz treningowy i tyle. Możecie tutaj sobie próbować właśnie niespodziankę po dość ładnym, dużym kursie. W grupie C może się jeszcze dużo stać, no Pilsno yy, nie ma o co walczyć za bardzo, yy, bo prawdopodobnie zremisuje swój mecz, cztery zero za to płacą. Astana będzie zadowolona. Dynamo Zagrzeb za to musi wygrać z Ballkani, żeby, żeby być pewnym awansu. Ballkani też ma szansę, więc to będzie agresywny mecz między Dynamem Zagrzeb a F C Ballkani. I tutaj możecie grać kartki, możecie grać faule sobie. Mm, mam nadzieję, że będzie to bliski mecz, no bo jeżeli będzie dość wysoki wynik dla, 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 dla Dynama, powiedzmy, no to te faule zostaną rozproszone i nie będzie ich padało zbyt wiele. Myślę jednak, że, że Dynamo wygra jeden czterdzieści pięć. Płacą za, za zwycięstwo Dynama. Mm, tutaj no, różnica klas jest dość duża. Nie sądzę, żeby Dynamo pozwoliło na cokolwiek. Ballkani będzie walka od pierwszego gwizdka i myślę, że w pierwszej połowie możemy również stawiać zwycięstwo Dynama. Będzie chciało jak najszybciej bramkę strzelić. No i tyle w tej grupie. Nic więcej się nie stanie. W grupie D karty już rozdane, pierwsze i drugie miejsce ustawione. Bodo Glimt i Klub Bryż będą grali bezpośrednio mecz w Belgii. Tak więc Klub Bryż jest gospodarzem. Myślę, że u siebie wygra, jeden siedemdziesiąt pięć za to płacą. Nie pozostawi złudzeń drużynie Bodo Glimt. Myślę również, że będzie over w tym meczu. Drugi mecz gra Lugano z Besiktasem w Szwajcarii. Mecz niby o trzecie miejsce, ale w sumie niepotrzebne trzecie miejsce, tak więc tutaj żadnej walki nie będzie większej, raczej sparingowy mecz. Powinien zakończyć się remisem. trzy trzydzieści płacą za remis i nie ma co tutaj w tej grupie więcej ustawiać. No i mamy naszą grupę, tam gdzie jest Legia, Legia, która może awansować, co jest niewiarygodne. Może awansować, że jak nie przegra z Alkmaar. I myślę, że zrobią wszystko, żeby nie przegrać z Alkmaar. W pierwszym meczu Aston Villa od razu na wyjeździe pokona Zrinjskiego, nie wiem, jeden czterdzieści, coś koło tego płacą. Jeżeli chodzi o Legię, remis będzie tutaj mm, najlepszym wskazaniem według mnie. E, Trochę patriotycznie może do tego podchodzę, ale Legia też zrobi wszystko, żeby Holendrów powstrzymać. Wiadomo, że, że tutaj się szykują od dawna na potyczkę z Holendrami, są pieniądze dostępne za, za awans do następnej fazy. Alkmaar nie postraszyło w Holandii, moim zdaniem równorzędnie Legia grała z drużyną z Alkmaar w Holandii. Tutaj wiadomo, że na swoim terenie Legia będzie bardziej wyszumiana, jak nie straci jakiejś głupiej bramki z tyłu z jakimiś głupimi błędami, to myślę, że, że zakończy to po, myśl, po swojej myśli. Ja życzę remisu Legii i mam nadzieję, że tak się stanie, że będziemy mieli awans, że będziemy mieli kolejną drużynę, no bo według mnie również Iraków awansuje do kolejnej fazy. Legia będzie kolejną drużyną, która również zawita na wiosnę na boiskach pucharowych. W tej grupie pójść może ustawka niezła, bo Gent gra z Cukarickim i na pewno wygra, tak więc tutaj tam nie wiem, jeden dwadzieścia jest kurs na Gent, nie ma co grać, ale raczej wygra u siebie. Ferencvaros gra u siebie z Fiorentiną. Fiorentina jest pewna awansu. Myślę, że Ferencvaros powie Fiorentinie, że ma pierwsze miejsce, a Ferencvarosowi wystarczy punkt, by awansować. Tak więc remis jak najbardziej wskazany, trzy zero i myślę, że to jest taki remis, który może zostać bardzo nisko punktowany w sensie kursu przez bukmacherów, bo tu może właśnie ten remis się ziścić tak czy inaczej. Więc radziłbym zagrać, póki kurs nie spadnie, bo myślę, że rynek szybko zweryfikuje sytuację i będzie ten remis oblegany. Tak więc z dwójką z przodu na pewno kurs zobaczymy w tym meczu. Póki co jest trzy. Remis jak najbardziej wszystkim pasuje, tak więc tutaj w pierwszym meczu remis. Gent wygrywa u siebie, ale tam kurs jest do dupy, więc nie ruszamy w ogóle tego drugiego meczu. Tyle. Tutaj dość ciekawa grupa, grupa ostatnia, grupa H w Lidze Konferencji. Fenerbahce gra z Trnawą, no i wiadomo, że wygra, tam jest kurs, nie wiem, jeden piętnaście, nawet nie jest jeden dwadzieścia. Tak więc tutaj trzy punkty drużynie Fenerbahce możemy od razu dopisać z góry. W drugim meczu Nordsjælland podejmuje Ludogorec i to będzie mecz krwi, kartek, fauli, może czerwonej kartki, rzutów karnych, wszystkiego. Tam będzie pełno wszystkiego, bo tam będą się bić o to drugie miejsce niby. No Nordsjælland musi przynajmniej zremisować, by być pewnym. Nie może przegrać tego meczu, bo Ludogorec jeszcze wejdzie z Fenerbahce razem. Fenerbahce wiadomo, że te trzy punkty raczej zdobędzie. Tak więc remis w meczu drugim i tutaj dużo krwi, dużo fauli, dużo kartek, tak bym typował. I No, taka wymiana ciosów, myślę, że ten remis powinien być bramkowy. No i przechodzimy do kuponów. Mamy cztery kupony. Teraz zajmiemy się pierwszymi dwoma. Na pierwszym mamy Raków. No bo polski zespół trzeba zatypować Raków. jeden iks, czyli podpieramy Rakowa mm, w stronę gospodarzy. Oczywiście jeden czterdzieści cztery kurs. Liczymy bardzo patriotycznie tutaj na Raków. Ferencvaros z Fiorentiną. Ferencvaros podpieramy, tak jak mówiłem. Tam czysty remis jest dość mocno wskazany. No i Aston Villa wygrywa ze Zrinjskim, no bo wygrać powinna. jeden czterdzieści trzy kurs jest, pewnie większy możecie również znaleźć. Do wyjęcia jest sporo, bo aż sześćset dwanaście albo osiemset dwanaście, nie widzę yy, z takiej odległości. Yy, Mamy kolejny kupon. A na kolejnym kuponie Karabach, który jest na musiku i musi wygrać z Haken, żeby sobie nie utrudniać yy, drogi. Mamy Ajax Amsterdam z podpórką, chociaż podpierać się nie powinniśmy w tym wypadku. I Spartę z Arisem Limassol. Sparta powinna spokojnie tutaj ograć Aris. Do wyjęcia siedemset czterdzieści tym razem. Tutaj mamy też w sumie trochę patriotyzmu, chociaż nie do końca, no bo gramy na rzuty rożne. Na over rzutów rożnych przynajmniej osiem w meczu Legii z A Z Alkmaar. No Legia będzie otwarta, raczej A Z Alkmaar będzie otwarty bardziej. Myślę, że to będzie sprzyjało właśnie rzutom rożnym, no i faulom oczywiście, ale jeszcze faule są niedostępne do gry, tak więc nie mogłem ich zagrać. Stade Rennes z Villarrealem poniżej trzy i pół bramki. Tutaj myślę, że tych bramek nie padnie zbyt wiele. I Sporting ze Sturmem Graz na overze dwa i pół, osiemset dwadzieścia dwa do wyjęcia. Na drugim kuponie mamy Klub Brugge z Bodo Glimt, over. Over bramkowy mamy Dynamo Zagrzeb po całości, bo powinno wygrać sobie z Ballkani. I Breidablik z handicapem plusowym półtorej, czyli może przegrać nawet jeden zero z Zorią, ale myślę, że to może być niespodzianka w tym meczu, tak jak Wam tłumaczyłem wcześniej, do wyjęcia siedemset dwadzieścia. W Lidze Typera oczywiście mecze polskich drużyn, Raków Częstochowa z Atalantą i Legia Warszawa z A Z Alkmaar. Każda odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera, do rankingu, który macie przed oczami. Paweł Luszczak prowadzi sto dwadzieścia pięć punktów, na drugim miejscu ex aequo Patryk Karczewski i Lichul, na trzecim jestem ja z Ziołem. Nie będę też typował w, w tym tygodniu, bo nie chcę tych punktów zarabiać, chcę spaść w tym rankingu, może później znowu dołączę do zabawy, żeby Wam tych pierwszych miejsc nie zabierać. Pamiętajcie, by w komentarzach zamieszczać godzinę Waszego typowania i oczywiście zapraszam wszystkich do zabawy. Możecie również wspierać kanał, dla wspierających są dodatkowe kupony na karcie społeczności, oczywiście w zależności od poziomu wsparcia. Aby wspierać kanał, wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmów. Miałem Wam powiedzieć trochę o grupach V I P owskich, tak więc mówię.
W związku z tym, że mamy święta, zbliżające się Mikołaje czy coś takiego, powinienem mieć czapkę, może sobie dorzucę w programie. Jeżeli chodzi o promocję, jaką dla Was przygotowałem, no to promocja dotyczy naszej grupy, która dość mocno się rozwija, dość dobre wyniki tam osiągamy, o grupę Ultimate. Grupa Ultimate oczywiście dotyczy wszystkich dyscyplin w poszczególny weekend, czyli co jest grane, wybieramy tam najlepiej zanalizowane typy z różnych dyscyplin, może to być piłka nożna, może to być futbol amerykański, biatlon, inne sporty zimowe, może być to, nie wiem, koszykówka, N B A, N H L, cokolwiek ciekawego trafimy z dużym potencjałem, to wrzucamy to na kupony dla Was. Jest to nasza najdroższa grupa w ofercie, więc zrobiliśmy ją w atrakcyjnej cenie przede wszystkim. Zrobiliśmy pewnego rodzaju bezpiecznik. O tym bezpieczniku dowiecie się, gdy do mnie napiszecie na sport predictions kropka p l, w tą stronę, sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. E, tam Wam wszystko przedstawię w mailu, jeżeli do mnie napiszecie, jeżeli jesteście zainteresowani współpracą w tej grupie. Grupa jest tylko do łyknięcia do piątku. Tak więc do piątku włącznie możecie sobie dołączać do tej grupy. Jeżeli chcecie zacząć od tego weekendu, no to tak naprawdę do czwartku, no bo musimy mieć czas, by wszystkie formalności sobie tutaj ogarnąć. Tak więc jeżeli chcecie od tego weekendu zacząć, to jak najszybciej, a jeżeli ogólnie chcecie wejść w promocyjnych warunkach, czyli z bezpiecznikiem, grupa będzie po promocyjnej cenie i będzie trwała nie cztery tygodnie, a będzie trwała sześć tygodni, czyli półtora miesiąca, sześć weekendów, bo gramy systemem weekendowym. Tak więc sześć weekendów gry w grupie Ultimate w promocyjnej cenie z bezpiecznikiem. Takie promocje dla Was mm, przygotowałem na święta, ale można z nich skorzystać tylko do piątku włącznie. Tak więc zapraszam do kontaktu mailowego na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Możecie również dołączyć do różnych naszych innych grup, do piłki nożnej, do futbolu amerykańskiego, do biatlonu, do koszykówki, siatkówki, hokeja, do wszystkiego, czym się interesujecie, co lubicie obstawiać. Tak więc zapraszam do kontaktu, a póki co z Wami się już będę żegnał. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę, no a ja dla Was przygotowywuję film na Top Ligi Europejskie, no bo trzeba się już za to zabrać.